To jest okazja, uśmiech wypiera, że możesz z wami być tu i teraz. Hej! Marcel! Skąd taki nastrój zły? Jedziemy w góry. Jedź i ty.
Siemano gitaro, z tej strony Marcel Gitara i teraz sobie odblokowujemy kredyty i otwieramy legendarny Star Drop i zobaczymy, co nam wypadnie. Serio? Skin do Królika Groma i teraz jeszcze odbieramy nowe przebranie do Colette, ale jestem załamany, że taki właśnie traf nam wypadł. I teraz jesteśmy na drugim koncie. Jeśli pod tym filmem będzie 190 wyświetleń, 9 lajków, wtedy kupuję zadymiarza za 85 zł, jeśli ta oferta jeszcze będzie. Otworzymy też tego Stardropa na tym koncie. Przed chwilą widzieliście ten, no właśnie, dodatkowy trailer do nowej nuty Podróże 2. Wiecie, że już trailer będzie 1 lutego, a teledysk będzie, słuchajcie, 8 lutego o godzinie 20:00 i ten trailer tak samo będzie o godzinie 20:00. Więc wyczekujcie. Fajna była nutka, naprawdę dużo pracy było, pieniędzy w to włożone. Płytę wydałem już swoją, którą możecie już sobie kupić za 65 zł, no bo preorder się już skończył, jest już w moim sklepie na Marcel Guitar Shop na Facebooku, a my już tutaj wygrywamy gierkę, mamy już wielkie starcie, więc musimy postarać się wygrać to i wtedy odbierzemy sobie właśnie tego Star Dropa. Więc zostawcie lajka w górę i zasubskrybujcie mój kanał i no wyczekujcie. Ok, a my już tutaj wygrywamy tą rundę, tylko musimy tego zadymiarza zabić i let's go, wygraliśmy tą rundę i będziemy teraz, słuchajcie, odbierali kredyty i też właśnie ten Star Drop. I uwaga, odbieramy zaraz Star Dropika, tylko tutaj jeszcze do maksa musimy. I uwaga, uwaga, Star Drop leci, legendarny, zobaczymy, co nam wypadnie. Oha, hiperdoładowanie do tego zadymiarza, serio. I jeszcze jest do tego to przebranie. No ja się załamuję, widzowie, jak takie rzeczy nam lecą. No bo co ja z tym hiperdoładowaniem zrobię? Co? Powiedzcie mi, co ja z tym hiperdoładowaniem zrobię? Jak? Przecież no ja rzadko gram na tym koncie. Jeśli będzie 200 wyświetleń, kupuję zadymiarza.